Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Było trochę narzekania, trochę, na LEGO City w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, ale te trzy zestawy kompletnie chyba mogą odmienić oblicze tej serii. A chodzi oczywiście o zestawy LEGO City, których akcja będzie działa się na farmie. Zestawy są trzy, jeden z nich to cztery plus i tak swoją drogą to jest najlepszy zestaw cztery plus chyba w historii w ogóle tych zestawów. Ale zacznijmy od najmniejszego setu, którym jest zestaw za dziesięć euro katalogowo. Składa się ze stu jeden klocków i jest to kurnik. Znajdziemy tam wspomniany wcześniej kurnik, dwa kurczaki w kompletnie nowym kolorze, kład oraz panią, która tymi kurkami się opiekuje. Szczerze mówiąc, całkiem fajna opcja, żeby rozpocząć tą całą farmową zabawę, ale myślę, że warto przejść dalej, bo dalej są króliki i naprawdę bardzo fajny pojazd. Jest to taka ciężarówka, która służy do dostarczania warzyw. Mamy tam trzysta dziesięć klocków, katalogowa cena to trzydzieści euro. No i sama ciężarówka naprawdę wygląda bardzo estetycznie. Mamy taką dorodną marchewę na jej dachu, a przed nią możemy zobaczyć trochę wystawionych warzyw i owoców na sprzedaż. W środku też znajdziemy aż trzy minifigurki. Jest królik, no bo musi być jakieś zwierzę, żeby tutaj też była farma, a tam gdzieś w głębi bardzo fajne elementy, które pokazują, jak rośnie papryka, jak rosną winogrona, czy też jak rośnie kukurydza. To są naprawdę świetne elementy i wydaje mi się, że ten zestaw będzie sprzedawany w dużej ilości, ale zestaw, który się będzie rozchodził jak ciepłe bułeczki, to największy zestaw, który jest czteroplusowy, tak jak mówiłem wcześniej. A co tam się znajduje? Ano, może najpierw zacznę w ogóle od ceny. dwieście trzydzieści klocków, pięćdziesiąt euro, czyli można spodziewać się ceny katalogowej, katalogowej gdzieś na poziomie dwustu trzydziestu złotych. No i tak, mamy stodołę, która szczerze mówiąc, jak na konstrukcję czteroplusową wygląda całkiem spoko. Jest też traktor z przyczepką, jest szklarnia, no i przede wszystkim jest cała masa zwierzaków, bo znajdziemy tutaj w końcu powracającą do LEGO krowę. Znajdziemy też dwa cielaki, bo te cielaki, a nie, przepraszam bardzo, jest jeden cielak i jedno jagnię, bo e, pomyliłem się tak patrząc na nie, bo to, to jagnię jest takie jeszcze nieopierzone, że wyglądało jak jeszcze mniejszy cielaczek. Jest dorosła owca, jest dorosła świnia i są dwa prosiaki, więc no jest jeszcze w ogóle wiewiórka, która gdzieś tam siedzi na dachu, więc mamy tutaj aż osiem zwierzaków i szczerze mówiąc, ja jestem kompletnie zaskoczony, że LEGO wpompowało tutaj aż tyle zwierząt do relatywnie niedrogiego zestawu, bo ostatnia krowa, jak dobrze pamiętam, chyba była w poprzednim pociągu towarowym. No umówmy się, to był duży zestaw, krowy w tym momencie są kosmicznie drogie. Co prawda ta krowa nie jest łaciata, ona jest taka jasnobrązowa, ale mimo wszystko to jest dorosła krowa, która wróciła w zestawie czteroplusowym. Okej, ostatnio mieliśmy w czteroplusowym Disneyu konika, który był w tym kolorze co w kuźni, ale tutaj ten pakiet stworzeń jest niesamowicie bogaty. Zastanawiam się, ile kupię tych zestawów, bo na pewno pięć to chyba jest takie minimum. Z tego względu, że będzie można sobie naprawdę niedużym kosztem zebrać pokaźną ilość takich zwierząt gospodarskich, więc zdecydowanie ten zestaw to jest w ogóle chyba numer jeden na mojej liście must have'ów, a przez to, że to jest cztery plus, to mamy tutaj nadruki, a nie naklejki. Naprawdę zapowiada się niesamowicie dobrze. Czekam na kolejne zapowiedzi. Sprawdzajcie oczywiście na kanale, bo te vlogi będą się pewnie w najbliższym czasie pojawiać, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!